dwa tysiące złotych na części mechaniczne i chemię oraz dziesięć godzin pracy poświęciłem po to, żeby spróbować uratować mojego Superba, który spalał cztery litry oleju na dziesięć tysięcy kilometrów. Robię filmik po przejechaniu tysiąca kilometrów i zobaczymy, jakie są rezultaty tej mojej pracy. Z strony mechanicznej wymieniłem podkładki pod wtryskami, które były już bardzo przedmuchane. Te wtryski były całe zaolejone oraz dysze wtrysków były całe zanagarowane. Wymieniłem też pokrywę zaworów, w której odma bardzo już rzucała olejem do dolotu, co było oczywiście następstwem tych wydmuchanych podkładek pod wtryskami. Jeżeli chodzi o tę stronę chemiczną, to po wyjęciu wtryskiwaczy poprzez gniazda wtryskiwaczy, które były również bardzo zanagarowane, zaaplikowałem na denko tłoka Forte Air Intake and Valve Cleaner, żeby po prostu to denko tłoka wyczyścić. Nie, nawet nie same denko, tylko chodziło oczywiście o to, żeby, y, ruszyć trochę nagar, który na pewno był na pierścieniach olejowych. Zaaplikowałem tego Forte o wiele więcej niż mówi producent, następnie wszystko wydmuchałem, wyczyściłem wtryski, dolałem do baku też płukanki z Forte do wtryskiwaczy, do czyszczenia układu paliwowego. Następnie na stary olej zalałem też dwie płukanki do czyszczenia, e, silnika i na nowy olej z firmy Ravenol pięć W trzydzieści zalałem Oil Fortifier też z Forte i Top End Treatment też z Forte. Czyli łącznie zużyłem aż siedem chemicznych produktów plus dwie wymiany oleju i zaraz zobaczymy, jakie są tego efekty i czy w ogóle są. Czy udało się uratować Superba? Pewnie po mojej zadowolonej facjacie widzicie, że się udało i remont nie będzie konieczny, chociaż gdyby był remont, to wcale aż tak bardzo bym nie płakał. Po prostu pokazałbym Wam, jak wygląda remont i zrobiłbym z tego kolejny filmik. Cieszę się, bo wszystko się udało. Przejechałem dokładnie tysiąc dwieście kilometrów i z bagnetu nie ubyło nic. Także jest to zmiana spektakularna, bo wcześniej po przejechaniu około tysiąca pięciuset kilometrów od wymiany oleju już zaświecała mi się kontrolka, żeby dolać oleju, czyli od maksimum na bagnecie zeszło poniżej minimum. Zauważyłem też takie dodatkowe, y, jakby symptomy na plus, że po pierwsze D P F wypalił mi się po przejechaniu pięćset czterdzieści kilometrów, e, takiej jazdy mieszanej. Po drugie, temperatura oleju spadła mi przy prędkości sto czterdzieści kilometrów na godzinę przy takim długim jechaniu, powiedzmy przez powyżej pół godziny, spadła ze stu siedemnastu stopni do stu dziewięciu, maksymalnie nie chcę nawet przekroczyć stu dziewięciu stopni. To jest mega taka zmiana na plus. Po trzecie, silnik zaczął ciszej pracować, już nie klepie tak jak